To jest taki chyba ważny moment w tym całym procesie przygotowań, właśnie wybór tego stroju, ta wizyta u Marti, no bo umówmy się jednak, no większość zawodniczek w Polsce ubiera się u Marti.
No pewnie.
No i to jest też taki moment, gdzie wow, to już się dzieje, to już za moment, prawda?
No to już
To ja mogę porównać, pamiętam chyba te swoje emocje wtedy, kiedy właśnie zamawiałam pierwszy strój, bardzo dawno temu. To chyba mogę porównać do wyboru sukni ślubnej. To w ogóle były bardzo podobne emocje to były, także to jest naprawdę super ważna rzecz z perspektywy zawodniczki.
podobny. Ekscytacja, no. Te przymiarki, to wszystko.
A zdradzisz, jaki to jest kolor, czy nie? Czy trzymasz tajemnicę do końca?
Kurczę, już tyle razy go wstawiałam na Insta, że każdy wie, że nie mogłam.
Chociaż... <laughs>
Mówię, tak jak każda zawodniczka trzyma do tam tydzień przed startem, pokazuje dopiero swój strój, a ja pokazałam już wcześniej, bo po prostu nie mogłam się doczekać, żeby go pokazać. To jest tak, że kurczę, ma coś takiego w sobie, że chciało się pochwalić, że kurczę, ty go masz, nie? I zawsze o nim marzyłaś i on jest na tobie. To jest takie wow, mówię, kurczę, nie czekam do ostatniego dnia, wstawiam. I to jest taki bordo, taki trochę zrobiłyśmy z Marti takie połączenie różu, fioletu, niebieskiego, czyli wszystkich ulubionych tak naprawdę kolorów moich. I to był dobry wybór. <laughs>
No, mam wrażenie, że tutaj jarasz się tym strojem naprawdę bardziej chyba <laughs> niż samym startem w pewnym momencie.
Niż samymi startami.